Dusza się zgubiła, ale się odnalazła. Witajcie w Star Warsach. No niestety muszę, mam dla was złe wieści. Nagrywałem dla was odcinek, lecz się nie ukaże. Ze względu na to, że mapa jest tak pojebana. No. Co to minęło? W sumie nic. O tyle, że błądziłem tutaj po tych korytarzach, żeby dotrzeć tutaj. Mapa jest tak porąbana, że nie idzie połapać. Łaziłem w tą i we w te tu. Tu byłem już, gdzieś tutaj też łaziłem. I tak przez dwadzieścia minut do was gadałem o tym. I oczywiście gra nas oczywiście nie poinformowała, bo jakże yy, kierowała nas tutaj jako skrót. A przecież my mieliśmy tutaj iść. I, prze i zgupiałem, no. I ten odcinek się nie ukaże, chyba że chcecie, to dajcie znać w komentarzu, jako bonusowy odcinek wam pokażę. A ten nie wiem ile będzie trwał, bo tylko wrócimy na statek. Prawdopodobnie, zobaczymy, jeżeli nam się uda, nie? Mhm, tam jest ten. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha, w poprzednim właśnie odcinku, co miałem, nagrywałem dla was.
Załatwię go! Naprawdę?
Nie, oni mogą skakać?
Walić w niego! Ciągle się wymyka! Nie chcę tu umierać!
A, pięknie mi poszło. W poprzednim odcinku... Miałem błąd. E, mianowicie zrespiło się dwóch typów. Zacząłem uciekać. Wszedłem za tamte drzwi, co jest skrót. I od, gdy się odwróciłem, zrespiło się kolejnych chyba trzy, trzech bądź więcej przeciwników. No, to było straszne. Dosłownie straszne. Nie mogłem... Ej, tu są jakieś... Tam coś może będzie, ale nie wiem, jeżeli mi się uda tam dojść. Mhm. Dobra, chyba tu muszę iść. To było straszne i zacząłem uciekać, jakoś uciekłem. Jeszcze to nie ma dostępu, o co to chodzi z tym? Nie wiem. To jest... Mhm. E, dobra, ale teraz mi powiedzcie, jak ja mam się tam dostać. No tam idzie most opuścić.
Tu są pnącza. Już myślałem, że w martwym punkcie utknęliśmy. Jezu, jak to przycina. Powiem wprost, ta gra nie przewiduje tu pewnych rzeczy. Mhm.
Hej! Intru...
Dobra, zamknij się. Muszę opuścić ten most, nie mam wyboru. O ile mi się uda go opuścić, bo tu znowu przeciwnicy od nowa są, nie? A on gdzie jest ten most tam, nie? Dobra. Jezu, jak tnie, masakra.
Jedi!
Teoretycznie muszę tak chodzić. Ale oni będą we mnie strzelać, nie? Bądźmy sobie...
Tam na górze!
Bądźmy sobie szczerzy, musimy tak iść, dobra, tu chyba ich nie ma. Ale tam jest ten most, kurde, nie? Dobra, za ryzyk fizyk.
Koniec odpoczynku!
Dobra, jeszcze tych tutaj mi brakuje, nie?
Trafić go wreszcie! Strzelać w ruchu! Zrozum, uda mi się!
Dobra, po... daj, dawaj, dawaj, dobra. Muszę opuścić ten most, no lepiej, żeby mieć. I tu ten znowu silny będzie gościu, nie? Dobra, zjeżdżaj. Ale ja go porobię.
Sam dałbym mu radę.
Już go porobiłem, dobra.
Muszę się tylko skupić.
I co, to jest to opuszczenie całe? E... Ja pierdzielę, nie mogę uwierzyć w to. Myślałem, że go opuszczę całkowicie. No, w poprzednim odcinku było masakra. Mówię, ciekawe by było, gdyby... Nie, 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 nie. Gdyby nie to, że ta mapa jest tak pojebana. Ominęliście jedynie to, że ta grupka przeciwników się za mną zespiła. I że otworzyłem jedno przejście, do którego nie wszedłem. Ten kamień duży, co gadał, że jest ciężki bardzo i coś takiego. Coś tam pierdolił o tym. Tu jeszcze...
Ty tam, podejdź tu!
Zjeżdżaj, baranie. No i go otworzyłem, ale tam nie, scho- nie schodziłem ze względu na to.
Niech ktoś inny go atakuje! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże!
O, ten trójkąt jednak przytrzymanie jest najlepszą metodą na walkę szybką. No nie otwarłem, yy, otwarłem ten właz, ale tam nie wchodziłem ze względu... Ze względu na to, że nie było sensu, no. Ej, ale nie, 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 nie. Tu musieli to przewidzieć. Nie było sensu zwyczajnego. Bo tam był ślepy punkt znowu. Tak przeanalizowałem to i w dół jakbym zjechał, to bym znowu miał z tą windą problem. To tam była znowu jakaś winda. I co, ja tu nie doskoczę chyba, nie? No nie, za Chiny Boga tu nie doskoczę. Oni tu musieli coś... Przecież ja jestem już blisko tego statku, ale... Tu innej drogi chyba nie ma. No nie. Chociaż czekajcie, tu coś jest.
Gdzie to jest? Teraz jakieś przejście mamy dostępne, chyba że było już wcześniej. Gdzie to jest niby? Już myślałem, że zakończę serię, no już wtedy byłem tak zre... zdruzgotany. No to przed chwilą nagrywałem zresztą. Gdzie to jest? Gdzie to jest? To jest gdzieś tutaj? Już tak byłem zdruzgotany, że nie wiem. <laughs> Tutaj chyba, nie? Mówię, z tą mapą są same problemy. Ale to nic, damy i to. Przeżyliśmy wszystko, przeżyjemy i to. Musimy dotrzeć na statek, no. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze, ale dotrę. <laughs> Aha, mogą sobie odnowić z tym. Wybaczcie, jestem tak zamulony dzisiaj, że <laughs> już znowu póź-, późna godzina jest, a... Dobra. No a właśnie, całe zdrowie mi poszło na tamte walki pieprzone. I to po samym zaczynaniu odcinka, bo wszyscy się od... Wszyscy się znowu odrodzili i musiałem walczyć. Będzie walka.
Kal ostrzeliwuje nas maszyna krocząca, nasza broń nie działa.
Dobrze, idziemy.
To on? Niech ruszy tutaj swój tył.
Już idę, trzymajcie się!
Oż kurwa, będzie akcja? Wiem, że jakąś maszyną będziemy sterować później. Boss? Jak z tym walczyć? Aha, dobra, już wiem. Chyba. Odbijanie pocisków. Trzeba się chować. Tak, odbijanie pocisków i tak długo będziemy walczyć z nim? No to dzisiaj będzie walka z bossem. Dobra. Hehe, ciekawa walka. Nie wydaje się trudny, ale... Ale jest trochę. Hmm. Ta walka na tym chyba nie będzie polegać tylko, nie? Gdzie ja to mam się chować w ogóle? Tak nie, a gdzie?
Nie wiem, czy ja nie muszę do niego podejść jakoś. No. Ale się boję, że mnie zdejmie. Nie, on się cofa, on się cofa. Dobra. On się cofa, nie ma szans. Jednak warto było zaraz następny odcinek nagrywać. Nie ma co się chyba chować. Ostrzeliwują nas i co, oni mu nie dali rady? Co to są za granaty, ja pytam się. Podoba mi się ta walka nawet. Nie jest zbyt wymagająca. Nie wiem, czy on zależy gdzie dostanie, to jakie obrażenia otrzymuje, bo mi się wydaje, że on ma jakiś pancerz, kurwa. Ale już nie zostało mu dużo życia, nie? No on się teraz nas nie boi już, nie? Ale ja nie mam tyle życia już. Mam dwa stymy jeszcze, to jest dobrze. On się nas... Idzie też go tak kosić. Dobra.
Z tym!
Idzie to przeskanować? Chyba już mam przeskanowane podstawowe uszkodzenia od własnych granatów i rakiet. Idzie go cisnąć. Kurde, ktoś nim sterował?
Cześć, B D jeden.
Dobra robota, młody. Niezły z ciebie zawodnik. <laughs> Powiedz, że ta wizyta miała jakiś sens.
Znalazłem grobowiec mędrca Zeffo. Na pewno używali mocy.
Tajemnicza, zaginiona wielka cywilizacja władających mocą. Nic dziwnego, że Cordova dostał takiej obsesji. Masz coś jeszcze?
Przed zniknięciem Zeffo udali się na planetę Kashyyyk.
O.
Cordova znał się z Łukim Tarfulem. Może go znajdziemy.
Kashyyyk, wiesz, tam jest naprawdę źle. Imperium mocno przycisnęło biednych Łukich.
To szykujmy się do walki.
No, to mi się podoba.
Widzę, że pasuje ci to życie. Po akcji z maszyną kroczącą jesteś pewniejszy. No, jak tam? Trzymasz się?
Znaczy z mocą?
Tak jest, z mocą. Mówiłeś, że czasem przytłacza.
No przetłaczę, jak cię horda przeciwników napierdala, ty nie dajesz rady, to...
Jak widać, jeszcze żyję. Nie chcę o tym gadać.
No co? Rozumiem. I to doskonale.
Yy, czemu przestałaś używać mocy?
Gdy ruszyła czystka i gdy klony zaczęły zabijać, ukryłam się z padawanką i kilkoma adeptami, ale to nic nie dało. Patrol imperialny już prawie odkrył naszą kryjówkę, więc chciałam odciągnąć go od mojej padawanki, Trilli. Została tam z najmłodszymi, a mnie złapali. No i torturowali. Chcieli wiedzieć wszystko o innych i ilu zostało, ale najwięcej chcieli wiedzieć o Cordowie. Gdzie go szukać?
Ale uciekłaś.
Tak, podczas buntu w więzieniu. Była okazja, więc ją wykorzystałam. Prawie mnie złamali. I nie jestem już taka jak kiedyś, Kal.
Ta padawanka.
Nie dziwię się, że nie, że nie jest Jedi.
Przeżyła to?
Nie. Dlatego nie możemy zawieść. Pozwolić, by poświęcenie naszych najbliższych poszło na nic.
Masz rację. Ja będę walczył mimo to, że, te, że mnie ta mapa wkurza, ale ty nie miałeś na to wpływu. Ja walczę nadal.
Daj mi chwilę. Ściągam imperialne dane.
Z nią idzie często pogadać fajnie, bo ostatnio gadałem, jak na tym Marsie byłem. No to nic mi nie chcę powiedzieć o ten.
A. Hmm. Mhm. Hmm.
Wszystko gra?
Super. Korzystam z ciszy i spokoju.
Ej, cztery planety są teraz. Ale misji nie mam zaznaczonej żadnej. Mapy też nie mogę otworzyć. Chyba nie mam zaznaczonej misji, nie? Zaraz zerknijmy sobie.
Kolejny cel podróży? Słuchaj się w instynkt.
Aha, jest.
Tutaj ile my odkryli? Zobaczmy. trzydzieści dwa procent zbadano. Wow. Skrzynie ile? osiem na... Skrzynię osiem dopiero znalazłem na czterdzieści trzy. Sekrety jeden na cztery? Nie, sekretów my więcej znaleźli. Na stówę. Ta gra, czyli gra nie zapisuje dokładnie. No. My więcej sekretów znaleźli. Już jeden jak my... Jeden z poprzednim odcinku. Jeden na pewno dwa już. Przypomina mi się. Na pewno dwa były, wiem, na stówę. Na pewno nie jeden sekret. Eee, skrzynie, kurde, tych skrzyni jest od chuja, nie ma sensu. No, tu jest ten Mars. Ja tu coś otwierałem, cztery procent zbadano, sekrety cztery, to nie będzie duża planeta. Bogano, i to będzie duże. Nie. Ta była chyba największa, bo widzę po ilości skrzyni i sekretów, tu już jest mniej. No to lecimy, nie? A co tu mamy? Mapę będzie nam wyświetli się. Wow. Lecimy. Fajna, może być fajna mapa, no. Miejmy nadzieję, że nie tak pojebana jak poprzednio. Tutaj już było do zniesienia bardziej, powiem wprost. Lećmy.
Lecimy na Kashyyyk.
Już mnie zbagowało przed chwilą.
Więc gdy odbudujecie zakon, pozostali Jedi wyjdą z ukrycia?
Sorry, nie mam przy...
Mm, skąd pomysł, że jeszcze jacyś się ukrywają?
Nie mam wpływu na to, że ta gra przycina przy nagrywaniu.
Tak tylko pytam.
Że wam ucina urywki dosłownie w sekundowe.
Chodzi ci o jakiegoś konkretnego Jedi?
Dorastając, słyszałem opowieści o zielonym, spiczastouchym, legendarnym mistrzu Jedi i...
Masz na myśli mistrza Jodę? Tak, jest prawdziwą legendą.
Jodę, to jest Joda, a nie...
Chwila, co? Kto? Nie, nie, mówię o mistrzyni Jadlu.
Członkini Najwyższej Rady Jedi?
Tak, wszyscy o czymś marzą.
Jodę bym chciał spotkać.
Ja marzę o tym.
Żaden problem.
Chciałbym, nie wiem, czy będzie możliwość, ale chciałbym.
Zaraz wyjdziemy z hiperprzestrzeni. Siadaj.
I kolejna planeta zdobyta, nie? Ło. A i rzeczywiście...
Ło, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracy, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Tu będzie ostro na tej planecie, na stówę, nie? Tu już nie będzie tak kolorowo jak tam.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Tu będzie napierdalanka ostro. Już nas zauważyli. Widzicie? Już nadawał.
O, ładnie to wygląda tu.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
A o drzewo.
Ach, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci, Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni... Zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Napierdalamy.
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Gris, stalowe nerwy, da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę.
He, dobre, w chuj.
Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
No nie wiem, ile razy jeszcze zginę. Nie ma odcinka bez <laughs> zginięcia.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, B D?
Czemu na kąpiel? Do wody? Ja myślałem, że jakoś w powietrzu będzie mi walkę. Jak mówił o tych maszynach.
Uh! Jesteś gotowy?
Aha, tu będzie ta walka z tymi maszynami. Dobra. Moi mili. My się widzimy w kolejnym odcinku. Mieliśmy tu zapis. Yy, wow. Mogę tu coś zmienić? Nie. Yy, rozbudowałem moc znowu maksymalny, mówię wam od razu o... Bo na odcinku poprzednim, którym nie wstawię. <laughs> Yy, powiem wprost, no myślałem, że w powietrzu będziemy mieli walkę. Podoba mi się fabuła, wszystko mi się podoba, tylko to mówię, to jest stres mojta, mojta, niny. Ale nie bójcie się, ciśniemy nadal z tą serią. Na razie zamierzam jej zamykać, jak na początku, raczej ją ukończymy. No chyba, że coś się wydarzy upierdliwego naprawdę, ale... Co tu jeszcze powiedzieć chciałem, kurde, uciekło mi.
A, do to, że więź z bohaterem jest najważniejsza, bo gra, grać się nie będzie dobrze, dopóki bohaterem, który, którym my sterujemy, nie polubimy go. Tak, bo żeby grać, to musisz polubić bohatera, którego którym sterujesz. Tak samo jak w Odyseję grałem Asasyna. Jakbym nie polubił bohatera, to bym tej gry nie, oddał, nie ograł jednym słowem. Bo to jest niemożliwością wręcz. O, mam punkt umiejętności. To jest wręcz niemożliwością. Yy, szybko informacja na koniec. Film informacyjny się pojawi, nie wiem kiedy, a się pojawi odnośnie kanału. Co dalej będziemy robić bez koronawirus. Ale nie bójcie się, nie zamierzam zawieszać kanału na razie. Na razie, bo nie wiadomo, co przyniesie los. Widzimy się w następnych odcinkach. Miejmy nadzieję, że już szybko, bo będzie ostro tu się działo. No, jeżeli to jest ta scena, co ja myślałem, co widziałem na gameplayu, jeszcze zanim ta gra miała wy- nie wyszła na E trzy, no to będzie grubo. Do zobaczenia i cześć.